Ma zaledwie 12 lat, a już podbija polski rynek muzyczny. Ostatnio nagrała duet z Kają, którego mogą pozazdrościć jej inni artyści. W ubiegłym roku wygrała Eurowizję Junior. Wiecie, o kim mówię. Zapraszam Was na wywiad z Viki Gabor.
A
Viki! <laughs> Takiego wywiadu to chyba jeszcze nie miałaś, co na karuzeli.
nie, ale super. Boże, jak widziałam tę karuzelę, to chciałam wejść i weszłam. I to jest najważniejsze. I to jest właśnie mój kucyk, My Little Pony. I jest naprawdę super. A są dwa kucyki nawet. <laughs>
No. Słuchaj, jest 28. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. My pojawiłyśmy się tutaj w Wiśle. Powiedz mi, jak atmosfera, jak się bawisz?
Jest super, to jest mój pierwszy raz, mój debiutancki właśnie. Jest naprawdę super atmosfera, bardzo się cieszę, że ludzie sobie tak pomagają i to jest bardzo ważne dla mnie, bo orkiestra też uratowała życie mojemu kuzynowi Wiktorowi.
Naprawdę?
Więc no to właśnie jest tam w serduszku, więc ja zachęcam wszystkich do tego, żeby wrzucali ile można, żeby pomagać sobie nawzajem. Właśnie moja najnowsza piosenka Ramię w ramię, którą zrobiłam właśnie z Kają, którą serdecznie pozdrawiam, jest o tym, żeby się wspierać.
Ramię w ramię popłyniemy razem, zmieniamy ten świat.
To jest naprawdę ważne i mam nadzieję, że wszyscy no, po prostu będą się wspierać i pomagać sobie nawzajem. I w ogóle orkiestra jest super, więc
A propos Kai i waszego duetu, jak w ogóle to się stało, że stworzyłyście ten utwór? Kto do kogo się odezwał?
to naprawdę tak wyszło, że Kaja mnie zobaczyła na portalu, jak śpiewam Amy Winehouse.
Mhm.
To było Back to Black, tak. I widziała i jej się to bardzo spodobało i udostępniła u siebie udostępniła po prostu u siebie. I moi rodzice to zauważyli i mi pokazali. Ja byłam w szoku, bo u mnie zawsze w domu zawsze ktoś słuchał, zawsze tam piosenka, jakby nie, zawsze ta muzyka Kai była obecna w domu i zawsze jej słuchaliśmy.
Mhm.
I jak ja zobaczyłam, że Kaja udostępniła u siebie właśnie ten post, byłam w szoku i to było niesamowite.
Chyba każdy byłby.
Tak, i po prostu tak wpadłam na taki pomysł, że fajnie by było zrobić duet. I tak, nie wiem, tak jakoś się stało, że my obaj bardzo chcieliśmy <laughs> zrobić właśnie taką rzecz. I jakoś tak wyszło, że zrobiłam właśnie ten duet, ale dla mnie to jest mega zaszczyt z taką polską legendą, z taką ikoną robić duet, więc to jest niesamowite. I wpadliśmy na taki pomysł, żeby po prostu zrobić tą piosenkę o tym, żeby ludzie się wspierali.
Kto wymyślił tekst do tej piosenki? Kto wymyślił teledysk? Jak to wyglądało?
Piosenka i też słowa jakby tej piosenki robili Patryk Kumor, <laughs> Lanber i Dominik Buczkowski i też Kaja dodała takie fajne rzeczy do tekstu. Ja generalnie się nie mieszałam, zostawiłam to dla starszych, bardziej doświadczonych ludzi.
Doświadczonych. Mhm.
Ja komponuję swoje piosenki, ale na pewno jak oni coś robią, to znaczy, że to będzie hit i że to będzie naprawdę wspaniała piosenka, więc ja się nie mieszałam. Ale piosenka wyszła super i jak ją usłyszałam, to mi się tak spodobało, że cały czas sobie ją nuciłam. Już nie mogłam się doczekać tego, kiedy ją wreszcie zaśpiewam w studiu i kiedy po prostu spotkamy się z Kają i zaśpiewamy to razem w studiu, bo w ogóle atmosfera w studiu była niesamowita i teledysk tak się fajnie wszystko nagrywało, że to było po prostu takie miłe i no, chciałabym to zrobić jeszcze raz.
Mhm. Polubiłyście się? Macie ze sobą kontakt?
Bardzo i ona jest tak super osobą. Ona nie udaje, i to najważniejsze jest to, że ona nie udaje nikogo przed kamerą. Ona jest po prostu sobą cały czas i to jest, myślę, że to jest najlepsze w tym wszystkim, że no ona nie udaje nikogo. Ona jest tak super osobą, jak się widzi przed kamerą i taka w realnym życiu. Ona jest po prostu super osobą i bardzo dobrze się dogadujemy.
Dawała ci jakieś wskazówki? Wiesz, no to doświadczona gwiazda, która jakby tyle przeżyła w swoim życiu.
Tak. Dawała mi wskazówki i też mi pomagała nad dykcją, bo ja też długo nie mieszkam w Polsce i mam czasami takie problemy z dykcją i też mi pomagała i to było takie śmieszne, bo ona przed mikrofonem taki gest mi pokazywała, jak to śpiewać, więc to było naprawdę fajne z jej strony, bardzo jej dziękuję. I to było tak super w ogóle, że ona mi tak pomagała i że to była taka luźna atmosfera, że nie było napięcia w studiu. I powiedziała też taki fajny tekst, że ma teraz jeszcze większą romską rodzinkę i to mi tak do serca, taki miód na serce po prostu.
O.
I też dla całej mojej rodziny, bo oni wszyscy są fanami i teraz zrobiłam z Kają duet. I to jest takie najlepsze. No.
A marzy ci się jeszcze duet z jakąś wybitną gwiazdą?
Tak, mam bardzo dużo tych gwiazd. <laughs> Na przykład Blue Cafe, Afromental, z zagranicznych artystów moją idolką jest Ariana Grande. Zobaczymy, może to się stanie, może nie, ale do tego jeszcze długa droga, żeby ona mnie, żebym w ogóle z nią zrobiła duet, ale na razie z takimi ikonami i z takimi gwiazdami to z Blue Cafe i z Afromental właśnie najbardziej.
A ja myślałam, że z Roxy nagracie wspólny utwór. Ona wygrała Eurowizję, ty wygrałaś Eurowizję, może to byłby dobry numer.
To by był naprawdę świetny numer. Ja myślę, że to jest naprawdę fajny pomysł. Myślę, że na pewno będzie taka okazja. Ale też my obaj mamy tyle dużo na głowie, że nie spotykamy się tak często i nie mamy też na to czasu.
Mhm.
Ale bierzemy razem udział w The Voice Camp i serdecznie zapraszam, bo to będzie naprawdę super zabawa. Ja to będę pierwszy raz.
Mhm.
Będziemy w różnych terminach, więc nie będę się widziała z Roksaną, ale obaj bierzemy w tym samym kampie udział, więc zapraszam serdecznie, bo to będzie naprawdę super zabawa. I wszyscy, którzy już byli na kampach, mówili mi, że to jest naprawdę fajne.
Od Eurowizji minęło parę tygodni. I powiedz mi, jak ty się odnajdujesz w tym świecie? Czy to w ogóle do ciebie dotarło, że masz najlepszy głos na całym świecie?
Może nie najlepszy, <laughs> powiem tak, ale ja bardzo się cieszę, że spełniam swoje marzenia, bo to jest dla mnie najważniejsze i zachęcam wszystkich do spełnienia swoich marzeń, bo to jest naprawdę super i trzeba podążać po prostu po swoje marzenia.
Jak sobie radzisz teraz w tym życiu? Tutaj kariera, masz szkołę, masz dopiero 12 lat. Jak to godzisz?
Ja bardzo dobrze sobie radzę, powiem tak, nawet jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu. Mam super rodziców, mam wspaniałą szkołę i przyjaciół, którzy mi wysyłają materiały i no myślę nad tym nauczaniu indywidualnym, bo bardzo mam dużo na głowie, ale jak na razie mi bardzo fajnie idzie, więc jest okej. <laughs>
A ja myślałam, bo czytałam na portalach internetowych, że ty nie masz zamiaru robić kariery w Polsce, tylko za granicą.
Ojoj.
Jak to jest?
To nie jest prawda. Po pierwsze, to nie jest prawda, w ogóle nie. Ja chcę robić karierę w Polsce, ale nie tylko w Polsce. Chcę robić na całym świecie, więc <sighs> no nie wiem, ale na pewno nie powiedziałam, że nie chcę robić karierę w Polsce, bo chcę z całym serduszkiem, ale nie tylko w Polsce, tylko też na całym świecie. Chcę koncertować i mieć swoich fanów na całym świecie, bo to jest bardzo fajne i moja idolka Ariana Grande właśnie tak ma, że jedzie po całym świecie i robi właśnie tę karierę. To jest moje największe marzenie, które chcę spełnić, ale nigdy nie powiedziałam, że nie chcę robić kariery w Polsce, bo robić karierę w Polsce to jest najlepsza rzecz ever.
Mhm. To tylko na koniec chciałam zapytać, jakie masz plany na ten najbliższy czas?
Ojej, myślę, że płyta, dużo singli. Wczoraj już nagrywałam <laughs> też singiel, więc cały czas nagrywam, cały czas tworzę, ale zobaczycie wkrótce, co będzie. No coś nowego oczywiście, ale nie zdradzam niczego. Nie, nie.
To czekamy z niecierpliwością i trzymamy kciuki i przyglądamy się bacznie twojej karierze.
Nie. <laughs> Fajnie, super, cieszę się.
Dzięki, żółwik. <laughs>